Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks w serii Pancerny Atak. Dzisiaj mam dla was powtórkę z czołgu M5 Stuart, czyli czołg lekki czwartego poziomu z drzewka amerykańskiego. Od razu zaznaczam, że bo ta powtórka jest taka przeglądowa, jako tako samego czołgu tutaj nie ma nic takiego wybitnego, więc proszę nie zwracać uwagi na to, że nie ma załóżmy 8-9 fragów, 5000 obrażeń, czy że doświadczenie jest na poziomie 4000 z czymś tam, bez premki i tak dalej. To jest bardziej taki pokazowy, podglądowy dla osób, które są zainteresowane tym czołgiem lekkim. Tak jak już mówiłem na wstępie, jest to czołg lekki czwartego poziomu, czyli patrząc w ogóle na czołgi lekkie, jeśli chodzi o czwarty poziom, to jest to taki typowy scout. W ogóle czwarty tier to jest taki trochę nieszczęśliwy, bo czołgi lekkie są strasznie wysoko losowane, jako tako typowe spotery, scouty, czyli tacy zwiadowcy. Czołgi średnie potrafią być wyrzucane brutalnie, czołgi ciężkie, jeśli są, to zazwyczaj duże, wolne maszyny, które są beznadziejne. Pod jakimś tam względem, tam nie mówię, że skreślam od razu wszystkie czwórki, ale generalnie ten czwarty tier to jakiś taki jest trochę strasznie dziwny. No ale wracając do Stuarta. Może tak, przejdźmy najpierw do samych cech tego pojazdu. Jako cechę, co tutaj można dać? Moim zdaniem, kurde, <laughs> nie wiem, czy on ma jakąś cechę. Ja generalnie jak grałem Stuartem, to go nie lubiłem, nienawidziłem wręcz grać Stuartem. Ani Stuartem amerykańskim, ani tym, co u Chińczyków jest. W sumie to jakieś ciężkie czołgi. Powiem tak, czołg, jeśli chodzi o drogę, o jazdę na wprost, dosyć szybko się chyba rozpędza, więc jeśli chodzi o jazdę do przodu, on dosyć szybko jeździ. Jeśli chodzi o skręcanie, to on już skręca jakby chciał, a nie mógł. Więc można się rozpędzić. Ja go nazywałem taką torpedą, tak? Że <laughs> do przodu to jedzie spoczko, te 60 na godzinę wyciąga, a jeśli ma skręcać, to automatycznie mu szybko zwalnia i on generalnie strasznie dużo prędkości wytraca na zakręcaniu, tak więc jeśli chodzi o jakieś kręcenie bączków wokół jakichś czołgów, no to ciężko byłoby nim zrobić. Dalej. Jego chyba, kurde, nie wiem, zaleta czy wada. Czołg jest taki mały, jest strasznie mały, ale on jest taki, kurde, jak trochę, takie pudełko kwadratowe, no. Nie jest jakiś płaski, jest dosyć wysoki, więc jeśli go dobrze namierzymy, to potrafimy go zdmuchnąć bez problemu.
Tak, jakimś tam pociskiem z działa, więc myślę, że łatwe do trafienia on jest w sumie. Co jeszcze można powiedzieć? Jeśli chodzi o uzbrojenie, to jak na piździelce. Mówię teraz to z pamięci, on posiada jakieś działka małe na pewno, a te tutaj co widzicie to jest haubica, która jest bodajże z poprzednich czołgów. 75 mm, 38 penetracji, 175 obrażeń. Niestety to są same odłamkowe, więc generalnie gramy albo na odłamkowych, albo na pociskach za golda, które mają 91 penetracji, czyli już jest, no, powiem wam szczerze, że jeśli ktoś lubi grać na goldzie i ma możliwość, no to ładnie by wycinał tym Stuartem w boju. Tutaj jak widzimy, autor tej powtórki, Looker Luck Luke 99, nawet fajnie sobie radzi, jeśli chodzi o haubicę. I tutaj właśnie gra taki jakby, taki typowy met, tak? Nie pcha się do środka, nie jeździ od razu, nie ginie. Tylko sobie się czai się tak z tyłu, gdzieś tam wyjeżdża, chowa się. Więc to skutkuje tym, że ma już dwa fragi na koncie i troszeczkę obrażeń narobił, jak na takiego piździelca małego. Ale sowanie, no tutaj akurat w tym przypadku ładne było. Jest w sumie, bo to jest na czwarty, piąty tier, więc jest dosyć fajnie. Jeśli chodzi o skauty czwartego poziomu, to one potrafią do ósmego wyskakiwać, więc gdyby go wyrzuciło na ósmy poziom, no to miałby <laughs> przesrane, szczerze mówiąc. No, ta jedynka sobie w tyłeczek obrywa. 50 obrażeń, 30 obrażeń, nie jest dużo, no ale zobaczcie. Po troszku, po troszku i kurczę, ładnie ich wymiata. Więc co mogę wam doradzić, jeśli chodzi o grę tym czołgiem? Ja nim nie lubiłem, więc powiem wam szczerze, że najlepiej tego nie róbcie. Aczkolwiek osoby, które chcą zrobić sobie Chaffiego, to niestety, ale muszą się przez tego Stuarta przemęczyć. Bo żeby zrobić sobie Chaffiego, który jest podobno bardzo fajny w rozgrywce i bardzo fajnie się w nim gra, no to niestety, ale trzeba się przez tego Stuarta pomęczyć, więc jeśli ktoś ma nerwy albo lubi takie czołgi, to niech gra. Mi osobiście to nie odpowiada. No i takie tradycyjne rady, czyli jeśli chodzi o grę scoutem, nie pchać się do środka, nie robić takich akcji w stylu, że bitwa się rozpoczyna, wciskamy R-kę i śmigamy prosto do bazy i giniemy w pierwszej minucie, bo na tym nie polega spotowanie. No chyba że ktoś jest jakimś desperatem, no to niestety, ale musi tak <laughs> robić. Jeśli chodzi o Stuarta, tak jak widzieliście, jeśli losowanie nam pozwoli, to możemy kąsać tak boki, tył. No i zobaczcie, tak, w trakcie jazdy 3 damage na poziomie 3, ale zawsze coś.
Jeśli ktoś ma jakieś lepsze uwagi, nie wiem, jeśli zna więcej cech tego pojazdu, to niech po prostu wymienia, bo ja tak jak mówiłem, generalnie wszystko mówię z pamięci, mówię swoje odczucia i to, czy grałem tym, czy nie grałem tym, więc to jest bez takiego przygotowania. A jeśli mam mówić typowe fakty typu 340 HP, silnik o mocy takiej, rozpędza się tyle, kręci się tyle, to jest takie trochę dziwne. No mogę wam powiedzieć, jeśli chodzi o pancerz tego czołgu, to nie jest za duży, niestety nie pamiętam, ale na tym poziom po prostu i tak przebija wszystko. Więc to ja nie wiem, czy w ogóle pancerz ma znaczenie. T1 Heavy rozwalony, 3 fragi na koncie, pociski zwykłe, był rozgrywany na zwykłym koncie. A autor tej powtórki, no popisał się w tym meczu bardzo fajnie. Przypominam, jest to Lukier Luke 99 z klanu TN. To jest chyba jakiś klan. Coś mi to mówi. TN. Gdzieś to widziałem. No, GG. Okupacja bazy. W sumie już jest po bitwie, <laughs> więc jest wygrana bitwa. Więc, o, widać, że tutaj Lukier coś pokombinuje. Jest Sherman. Ciekawe, czy go zgarnie. 94 HP. W sumie na dwa dobre strzały. Chyba że jakimś cudem jednym strzałem by go rozpykał, ale to byłoby dosyć dziwne. Kurde, 60. Muszę wam powiedzieć, że na takie losowanie bardzo fajnie sobie Stuart poradził tutaj. 4 fragi na koncie, jak widzicie. Maszyna w dobrych rękach sobie świetnie poradzi. To byłoby ode mnie tyle chyba. Tak jak już mówiłem wcześniej, jeśli macie jakieś swoje zdanie na ten temat tego czołgu, czy wiecie jakieś, czy mają więcej cech, czy więcej wad, no to wszystko piszcie, bo tak jak ja mówiłem, ja to tylko swoje odczucia mówię. Tak więc dzięki za uwagę i zapraszam was do kolejnych filmików, a screeny jak zawsze będą tuż po tym filmie.